Siemaneczko wszystkim, znowu robota nas czeka. Jedziemy dalej z tym ribem. Na plus 7, ale wąsacz, bierz na klatę. No i piękna klata. Dobra, na plus 8. Bardzo bym prosił. Nie, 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 tak nie może być. Na plus 7, wróćmy. Panie wąsaty, nie w tą stronę jedziemy, nie w tą stronę. Dobra, na plus 6 jest. Teraz na plus 7. Okej. I na plus 8, chyba formalność. Kurwa, jaka formalność. Na plus 7. Nie możemy jechać w dół. Na plus 6. Rany boskie. Dobra, <laughs> na plus... Dobra, zostaw mi to na plus 6 chociaż. Kurwa mać. Na plus 4 mi to zostawiasz? Wąsaty. Avretx, pokaż koledze, jak się to robi, dobra? Na plus 5. No i tak się to właśnie robi. Pięknie. Na plus 6. O, mamy na plus 6. No to może na plus 7. Wow. Wow. Nie zatrzymuj się. Niech się to kręci. O kurwa, na plus 8, teraz na plus 9. Daj mi to, proszę cię. Jest! Na plus 9. 5 razy z rzędu. Tak się to kurwa robi. <laughs> Nie spodziewałem się. Gdzie tak pędzisz? Gdzie tak lecisz, dobrodzieju, Slim Wojo? Kurwa, ale leci. <laughs> Gdzie tak pędzisz, byku? Aha. Chyba do Kowala. Misja do Kowala. Dobra, wszystko jasne, wszystko jasne. Trzeba być cały czas czujny, jak się robi biznesy, powiem wam szczerze. Gosia Dętka chce mi sprzedać aurę za 20 kk, a ja tutaj już ubijam targu z ryżem. 17 kk za jedną sztukę. Biorę dwie sztuki od razu. Wyciągaj te aury na stół, gościu. I ubijamy targu. Ile 34 kk za dwie, ta? Dobra. Są dwie aury, są. Dawaj mi to. <laughs> Dzięki, ryżu. Dobra, przeczytajmy tą aurę miecza. Oczywiście z radą pustelnika, bo nie może być inaczej. Nie stać mnie. Nie stać mnie po prostu. <laughs> Dobra, weszło. Jedna książka jeszcze do M8. Spoko. Listonosz znowu nie przestaje zaskakiwać. Podobno coś zostawił w skrzynce. Donate dla potężnego woja. Szarfa! Szarfa by się przydała. No tak, sprzedałaby się. <laughs> Dzięki, byku wielkie. Jestem bardzo głodny gry. Kupuję rękawicę złodzieja właśnie. Kupmy ją. Dobra. Rękawica złodzieja kupiona. Wraca po świętach wielkanocnych. Mam jeszcze tylko i wyłącznie jeden dzień, aby dropić te jaja. Dobra, zapierdalam, zapierdalam. A co my tu mamy po lewej stronie? <laughs> Ciemności i jajeczko wielkanocne. Dobra, jedziemy, jedziemy. Pierwsze jajko! I... Jebana pisanka? A gdzie jest magiczne jajo? Dzisiaj jestem wybredny. Metin zazdrości? Pff, kurwa, dajcie spokój. Mnie tylko jajka interesują. Kurwa mać, ile tych małp poleciało. Dobra, zrobimy jedno kółeczko, jedziemy do samego końca. Dawaj mi to magiczne jajo pierwsze.
Dawaj, dawaj. Kurwa, trzymaj się, byku, trzymaj się! Rękawica z item shopu nic nie daje, czy o co chodzi? Halo, halo. Jedzie jakaś chłopina. Aha, co mi tutaj wyrzuciłeś? Wodny wachlarz. <laughs> A spierdalaj z orkami w 6%. Mam nadzieję, że jemu chociaż nie pójdzie. Magiczne jajo mu poszło! Ajajajajaj. No to mnie teraz wkurwiłeś. Dobra, szybko na H2. A co my tu mamy? Znowu fajne jąderko. <laughs> Dobra, walimy, walimy. Poproszę magiczne jajuszko. Poproszę. Ale nie pisankę, kurwa, no. A, dobra, idę do miasta. Chciałem solówkę, ale chłopina już leży na ziemi. <laughs> Ej, ty słabiaku. Fatalne wiadomości od frontu nadchodzą. Krwawy bamber nas opuścił. Pozostawił nam donaty. Na przykład 122 pary bzu. Co tutaj mam jeszcze? Nieszczęsną zbroję płytową plus 6. Buty, jakiś wachlarz. Kurwa, będę cię bardzo dobrze wspominał. No, trzy zwoje błogosławieństwa. No, to musimy coś ulepszyć na jego cześć. Jeszcze widzę, pozostawił książkę w wizji. Jedna z trzech ksiąg strategii wojennych. Ale nie jest ją nawet łatwo zrozumieć. O, to zajebistą ciężką książkę pozostawiłeś mi. Kupiłem właśnie 9 ozdobnych spinek do włosów, żeby ulepszyć drewniany naszyjnik na plus 9. Przynajmniej spróbować. No i oddać oczywiście cześć krwawemu Bamberowi, który odszedł na emeryturę. Mam nadzieję, że wrócisz jeszcze. <laughs> I zostawił nam 3 bodzie. Wszystko się zgadza. H4 obok 101. 3 bodzie od krwawego Bambera. <laughs> I próba na plus 9. I... Kurwa, co się stało? To ty ukradłeś te bodzie? <laughs> Ja. Dobra. No nic. Trudno. Spróbujemy szlifnąć teraz Rubina. Dobra, jedziemy! Nie powiodło się? Dziadek! Znowu się nie powiodło. No, dobra. Może będzie jakaś próba na antyk, oby! Nie powiodło się niestety. Dobra, jest, jest. Mamy jedną próbę na antyk. Proszę, daj mi te wony! Jest! Jest! Zarobiliśmy. Wydaje mi się, że ponad 2 wony. Dziadek, kurwa, kocham cię. Zaczyna się walka. Core Draconis Drop Start. Nie dość, że są kory, to są jeszcze jądra. <laughs> Jaja wielkanocne. Ale będzie zadyma. I mamy pierwszego Metina ciemności. Dwie rękawice są. Zobaczymy, jak to będzie dropiło. A co tu mamy z boku? Metina wielkanocnego. Dobra, wal to szybko, kurwa, szybko, szybko, szybko. Pompuj, pompuj tymi rękami. Mamy kora od razu. Na start. No, świetny kor. Książka i KD. Dobra, zadupcam tam od razu. Jeszcze potki podniosę, bo nie mam. Rękawica z Redlasu ubrana. Trzymaj to do końca, Tewix! Trzymaj to! Popisankę tyle trzymałeś. Teraz robota była zrobiona. Tak czy nie? Ale jebnęło.
Gdzie to jest? Gdzie jest moje magiczne jajuszko? Pisanka. Nie widzę, nie widzę. Nie widzę, bo chyba kurwa nie ma. <laughs> Znowu nie ma. Łorany boskie, leżało magiczne jajo. Całe szczęście, że to zauważyłem. Teraz jak mam dwie rękawice, to powinny, wydaje mi się, trzy kory dropić od razu z Metina. No, zobaczmy, czy jest kor. A nie ma ani jednego kora! No coś to zbugowana chyba ta rękawica. A kto tam bije? Co to ma być? Któż to jest? Aha, z łuku. Aha, jeszcze się nazywa Aha. No to masz farta. Dobra, jadę dalej. Grałem przez święta na serwerze tureckim Pakjanamu. Powiem szczerze, świetnie się tam gra. Rynek żyje, ale my tutaj mamy Metina Wielkanocnego. Rynek tam naprawdę żyje. Super tam się gra. Rękawica złodzieja i magiczne jąderko ląduje w moich rękach. Jest magiczne jajo. No, świetnie. Dobra, mamy dwa magiczne jaja. Przynajmniej trzy i otwieramy. Kurwa, kolejne jajo! Dobra, lecę, lecę. Znowu Metin ciemności, dajcie mi trochę dychnąć. Przecież zajebiecie mnie na tej robocie. Dawaj kora, dawaj kora. Ale to nie może być tak, że ja macham non-stop, a wy nawet mi kora nie chcecie dać. Już się praktycznie wylogowałem, ale jest czujne oko. Metin Wielkanocny 20 level na moście, zapierdalam. I tak się można zalogować, od razu przy Metinie Wielkanocnym. A, to jest lata, lata gry, lata praktyki. Dobra, jedziemy. Znowu jest Metin, nie mam pojęcia, co się dzieje. Ludzie przestali grać w tą grę, czy o co chodzi? Jeżeli teraz nie pójdzie kor, robię sobie przerwę, 30 minut. No i przerwa. O kurwa, jest kor! Dobra, jeszcze dalej. Jeszcze dalej. Pazurek, jak ja cię dawno nie widziałem. Proszę bardzo, jedziemy. Jedziemy z tobą do spodu. <laughs> Pokora. Jakby tak od razu za czasy poszedł kor. No właśnie, to jest niemożliwe. Sprawdźmy sobie książki i otwórzmy jajka. Szybki atak, świetnie, świetnie. Powtarzalny strzał. Silne cielsko. Dobra, zostawimy. No właśnie. Pięknie. Co jak cudownie. Chło! Łocie chuj, ale <laughs> książki. Super. Otwórzmy sobie trzy magiczne jaja. Najlepsza rzecz, jaka może z tego pójść, to jest transfer bonusów oraz zmiana bonu. No, pierwsze magiczne jajo. Księga młodego zwierza. No to mnie pocałuj w dupę. Fasolka Zen, okej. I 10k. Za chwilę sobie nie poradzę z tą presją. Metin ciemności i Metin wielkanocny.
Magiczne jądro! Musi teraz pójść magiczne jądro. Jest magiczne jajo. No, powiem wam... Kurwa, jak to leci. Jak to wlatuje. Znowu jest Metin ciemności. Po tym odcinku mi chyba amputują prawą rękę. <laughs> Cały czas trzeba nawalać. Ale jak pójdzie kor, mogą mi amputować nawet rękę. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Dobra, książka nie ma kora. Na zakończenie imprezy zobaczmy sobie książki, otwórzmy jaja. Pierwsza książka, Burzowy szpon. Czarowane ostrze, elegancko. Leczenie do wydupcenia. I otwórzmy sobie 4 jajka. Znowu fasolka Zenidzie, okej. Rada pustelnika, zajebiście. Znowu fasolka! <laughs> Kurde, i sok z owocu granatu. Dobra, koniec na dzisiaj. Ręka do amputacji, zostawcie chociaż mi łapkę w górę za to. Strzała.